Kaymak. Proszę Państwa, bo na początku chrześcijanie mieli problem z paganizmem, czyli presja pagan. Czwarty wiek całe jest religia, chrystianą religią, się rozwija, ale długo nie trwa. W siódmym, ósmym wieku
Güneş görmemiş yani kısa kalmış.
Okres czeka, obserwacja Państwo przez czas. Mawi'yi takip edeceksiniz.
Mavi değil mi?
Aynen.
Mavi nereden gidiyor? Şuradan mı gidiyor? Nereden gidiyor?
Mavi bak ileride. Bak görüyor musun? Orada bak mavi. Bak duvara.
Kiedy oni to zrobili?
Gördün mü? Oradan soldan gideceksin.
Tamam.
Ya burada sıkışırsın çünkü millet geliyor ya karşıdan.
Soldan geliyor.
Aynen aynen. Mavileri takip et. Zapraszam. Otworzymy dla nich e, korytarz. Niech oni...
A nie są
O.
Jano niska nie mógł się też
Czy tyłem?
To jest nic. Potem robimy tak.
Na misia!
Potem wojskowy.
Aha.
Na tygryska.
Ale, ale strzelają, żeby ten, żeby się ich nie ten?
Dla nich. Tak. Świeć, świeczki używają.
Aha, świeczki, normalnie świeczki.
Świeczki używają.
A jak się szło schodami, to takie boczne pomieszczenia? Schodami jak się szło, takie boczne pomieszczenia.
Bu neymiş bu taş?
Pokoju. Sypialnia.
Baksana buna.
Ben oluyor.
Problematyczny człowiek w Turcji, to póki siedzi w domu, jest problem dla babci. Babcia ma z dziadkiem zawsze problem. Bo dziadek to jest człowiek, który cały czas krytykuje, komentuje, co babcia robi. U nas tak jest. Ale konkurencja jest. Tu jedna kawiarnia, tu druga jest po prawej stronie. Uwaga, uwaga. Zaraz wam pokażę kościół, który działa teraz jako meczet. Biraz yavaşla Levent. İşte. Devam et böyle git. Usul usul. Şimdi şurada bir şey göstereceğim. Solda bir kilise var. Onu göstereceğim. Po lewej stronie będzie bardzo ładna architektura. Mi się bardzo podoba. Ee, piękny jest.
Co kupiłaś? Okiem proroka? Nie.
Zróbmy tak. Tu mamy ładny widok, ale na dole są piękne tarasy. Możecie znaleźć różne miejsce, żeby robić zdjęcia. Do ósmego wieku tutaj.
Ja wiesz, to patrz, wiesz, tak. Wiem, wiem. Ale żebyśmy się nie zgubili.
Ja widzę w Turcji. Nawet dwa od razu, no proszę, para. Albo Julia, albo nie wiem.
Kayısı var, elma var. Şuralarda değişik değişik kurular var. Hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, ne yapıyoruz şimdi? Tamam, ben de
Abla buyurun.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, czyli z imię Pana Boga, który jest płodny i e, Też chodzi o mróz. Widzicie?
Świeże wykopalisko.
To chyba nie podoba.
Co?
Yy,
Ciężko decyzja. Ale czasami, gdzie horyzont zielony wygląda, to tam.
Nie gryzą. Dużo ich jest.
Ale tu jest szaleństwo.
Ale my tego nie zrozumiemy. Chyba by.